Wśród cienistych zarośli, starych lasów, gdzie światło przedziera się przez korony buków jak przez witraż, zakwita coś niezwykłego. Wznosi się smukła łodyga, jakby unosiła głowę z godnością i skromnością jednocześnie. To lilia złotogłów, jedna z najbardziej unikalnych i najbardziej urodziwych dziko rosnących roślin Polski. Niełatwo ją spotkać. Ta tutaj rośnie w niewielkim lasku w województwie podkarpackim. Lilia złotogłów uważana jest za jedną z najpiękniejszych roślin dziko rosnących w Polsce. Jej okazałe, wonne, purpurowo, różowe kwiaty z charakterystycznie odgiętymi do tyłu płatkami przywodzą na myśl egzotyczne orchidee. Złotawy pyłek i ciemne plamki nadają jej unikalnego uroku. Lilia złotogłów jest w Polsce rośliną niezwykle rzadką i coraz trudniejszą do spotkania w naturze. Jej stanowiska są rozproszone i często ograniczają się do niewielkich enklaw lasów liściastych, gdzie panują specyficzne warunki siedliskowe. W Polsce niestety nadal jest pozyskiwana ze stanowisk naturalnych. Zrywane są zarówno jej piękne kwiaty, jak i wykopywane cebule. Choć od dawna jest pod ochroną gatunkową, i to ochroną ścisłą. Co więcej, roślina figuruje w Polskiej Czerwonej Księdze Roślin. Lilia złotogłów to wieloletnia roślina cebulowa z rodziny liliowatych. Dorasta do wysokości nawet 150 cm. Łodyga jest prosta, naga, pokryta okółkami lancetowatych liśćmi. Kwiaty pojawiają się w czerwcu i lipcu, zwykle od jednego do kilku, rzadko kilkanaście. Są obupłciowe, zapylane głównie przez motyle dzienne i nocne. Duże kwiaty o średnicy do 5 cm, bladoróżowo-czerwone, ciemniej nakrapiane, o silnym zapachu. Pachną znacznie silniej wieczorem i nocą, wabiąc latające wtedy nocne motyle zawisakowate. Zapylane są też przez fruczaka gołąbka, również ćmy z rodziny zawisakowatych, ale aktywnej w ciągu dnia. Obecnie populacje lilii złotogłów są już małe, złożone z kilku do kilkunastu osobników, występujących zwykle w dużym rozproszeniu. Rośnie w półcieniu, na glebach świeżych, zasobnych, odczynie obojętnym lub zasadowym. Można ją spotkać w lasach liściastych i mieszanych. W górach występuje w zaroślach kosodrzewiny i ziołoroślach. W Polsce występuje rozproszona i nielicznie, głównie na południu i wschodzie kraju. Jej stanowiska są związane z lasami liściastymi i mieszanymi, przede wszystkim buczynami, grądami oraz jaworzynami, na podłożu wapiennym lub gliniastym.
Jeżeli chcemy, by nasze dzieci kiedyś mogły uklęknąć na leśnej ścieżce i dostrzec ją wśród paproci, musimy działać dziś. Niech lilia złotogłów nie będzie wspomnieniem z kart zielników. Cebule lilii złotogłów są jadalne, zawierają skrobie, śluzy i cenne substancje odżywcze. Po ugotowaniu mają delikatny, nieco orzechowy smak. I dawniej stanowiły pożywny dodatek do zup czy kasz. Roślina zbierana była także do celów zielarskich. I to bardzo wszechstronnie. Traktowano ją wręcz jako ziele ochronne duchowo. Ze względu na ścisłą ochronę i zagrożenie wyginięciem, nie wolno zbierać żadnych części lilii złotogłów z dzikich stanowisk. Jeśli ktoś chciałby ją uprawiać dla celów ozdobnych, zielarskich lub edukacyjnych, możliwe jest zakupienie cebulek z legalnych hodowli, prowadzonych pod nadzorem botanicznym.